Hej, Michael, właśnie zobaczyłem twoje nieodebrane połączenie. Wszystko w porządku? Brzmiałeś poważnie w swojej poczcie głosowej.
Cześć, Rachel. Tak, jest coś, z czym się zmagam i nie jestem pewien, jak to poruszyć. Chodzi o ślub. Mówiąc dokładniej, o prenupie.
Prenup? Wow. To nie do końca o czym spodziewałem się dzisiaj rozmawiać. Dlaczego nagle o tym rozmawiamy?
To nie jest nagły. Moja siostra, Lisa i kilku innych w mojej rodzinie naciskają mnie od jakiegoś czasu. Martwią się o moje aktywa, zwłaszcza domem, który odziedziczyłem i działalność, którą współwłaściłem. Kocham cię, Rachel, ale wciąż nalegają, że się chroniłem.
Chroń się przede mną? Czy o tym myślą? Że jestem jakimś złotym pokładem? Michael, wiesz, że to nie to, kim jestem.
Wiem to, ale nie widzą tego w ten sposób. Pamiętają moją zmarłą żonę. Jej, jej przemijanie było tak trudne dla wszystkich. Teraz wszystkie są w trybie obrony, mówiąc mi, że muszę upewnić się, że dziedziczenie moich dzieci jest bezpieczne. I szczerze mówiąc, z napięciem w mojej rodzinie staram się zachować pokój.
Więc prosisz mnie o podpisanie czegoś, co w zasadzie mówi: jeśli nasze małżeństwo się nie powiedzie, nic nie dostaję. Czy zdajesz sobie sprawę, jak to jest obraźliwe?
Rozumiem, dlaczego to brzmi obraźliwie. Uwierz mi, jestem rozdarty. To nie dlatego, że ci nie ufam. Chodzi bardziej o to, aby wszyscy inni czuli się swobodnie. I cóż, może to również dla mnie. Miałem nieprzespane noce, martwiąc się, że jeśli coś się kiedykolwiek wydarzyło, utknąłem w kolejnej bolesnej, legalnej bitwie.
Myślałem, że jesteśmy w tym razem, z zaufaniem. Teraz wygląda na to, że planujesz możliwy rozwód, zanim nawet wymieniamy śluby.
To ostatnia rzecz, jakiej chcę. Proszę, nie staram się nas ustawić na porażkę. To tylko taka presja z każdej strony i czuję odpowiedzialność za ochronę tego, co moje dzieci pewnego dnia odziedziczą.
Ja też mam córkę. Jest dorastana, ale wciąż mam obowiązki. Nigdy nie prosiłem cię o ani grosza, Michael. Mam własną karierę. Jak mogliby myśleć, że jestem po twojej firmie lub nieruchomości?
Nie znają cię tak jak ja, szczególnie moja siostra jest dość ochronna. Kiedy dowiedziała się, że bierzemy ślub, od razu zaczęła mówić o środkach prawnych. Słuchaj, wiem, że to nie jest romantyczne, ale potrzebuję, żebyś przynajmniej to rozważył.
Zasadniczo mówisz mi, że stawiasz opinię swojej rodziny ponad nasz związek. To powinno być o nas.
Chodzi o nas. W pokręcony, niechlujny sposób. Próbuję zachować równowagę między naszą przyszłością a obawami wszystkich innych. Kocham cię, Rachel, i nie chcę, żeby stał się klinem między nami.
Cóż, to już wydaje się klinem. Przepraszam, ale to wywołuje wspomnienia z mojej przeszłości. Mój były mąż oskarżył mnie o ściganie jego aktywów. Rozwód był tak brzydki. Teraz idę do małżeństwa, w którym twoja rodzina podejrzewa mnie o podobnych motywach.
Tak mi przykro. Nigdy więcej nie chciałem wywoływać tego bólu. Ale jeśli możesz o tym pomyśleć, może uda nam się ukształtować prenup, który nie traktuje cię jak zagrożenie. Możemy sprawić, że jest sprawiedliwe. Coś, co szanuje twoją niezależność i wkład.
Szacunek, Michael, nie zmusza mnie do podpisania umowy, która sugeruje, że mogę być problemem w przyszłości. Myślisz, że tylko dlatego, że możemy dostosować terminy, sprawi, że poczuję się mniej zraniony?
Nie jestem pewien. Wiem tylko, ignorowanie mojej siostry i reszty mojej rodziny na dłuższą metę może spowodować ogromne tarcia. Pomagają w ślubie, są częścią mojego życia. Nie chcę, aby moje małżeństwo stworzyło z nimi stałe szczeliny.
Cudownie. Więc jeśli odmówię, jestem złym facetem. Tak to brzmi.
Nie chcę cię malować jako złego faceta. Obiecuję, że to nie moja intencja. Czy moglibyśmy przynajmniej porozmawiać o tym spokojnie? Może spotkaj się z prawnikiem, który potrafi wyjaśnić ten proces? Możemy dołączyć klauzule, które cię również chronią, więc nie jest to jednostronne.
Chroń mnie przed czym? Być porzucony? Zdradzony? Jeśli spodziewasz się, że coś podpiszę, może powinienem dodać własną klauzulę. Jakby kiedykolwiek mnie oszukuje lub wyjdziesz bez powodu, jesteś mi więcej niż tylko przeprosiny.
I czy to pomogło ci poczuć się bezpieczniej? Wiem, że masz blizny z poprzedniego małżeństwa i nie chcę ich pogorszyć.
Chcesz prenupu? Dzięki. Ale nic nie podpisuję, chyba że dotyczy to również moich obaw. Nie mogę uwierzyć, że prowadzimy tę rozmowę. Szczerze czułem, że jesteśmy poza tego rodzaju nieufność.
Nigdy nie planowałem rozpocząć walki, ale im bliżej daty ślubu, tym głośniej moja rodzina i nie mam serca, żeby je całkowicie zamknąć. Są spanikowani, że działam na emocje zamiast logiki.
Cóż, witaj w miłości, prawda? To powinno dotyczyć emocji i zaufania. Jednak tutaj zamieniając go w legalne pole bitwy, zanim miesiąc miodowy nawet w kalendarzu.
Wiem. Słuchaj, co powiesz na krok do tyłu? Jutro możemy porozmawiać więcej. Może oboje będziemy mieli czas na ochłodzenie się i pomyśleć o rozwiązaniu, które nas nie rozrywa.
Chyba tak. Ale to dla mnie wielka sprawa, Michael. Nie chcę wchodzić w małżeństwo, czując, że muszę udowodnić, że nie jestem po twoim portfelu.
Rozumiem. Postaram się ponownie porozmawiać z Lisą, sprawisz, że zrozumie, jak to jest obraźliwe. Ale muszę też trochę zobaczyć moją stronę. Zachowajmy otwarte linie komunikacji, dobrze?
W porządku, spróbujmy.
Ale ostrzegam cię, nie wycofuję się, jeśli twoja rodzina uważa, że jestem oszustem, który jest żądny pieniądze. Nie będę się tym zająć.
Rozumiem, odbierzmy to jutro. Kocham cię, Rachel. Przykro mi, że to cię boli.
Ja też cię kocham. Potrzebuję tylko czasu, aby to wszystko przetworzyć.
Dobranoc.
Dobranoc.
Rachel, miałem nadzieję, że będziemy mogli porozmawiać o tym więcej. Wiem, że ostatnia noc była dla nas obojga szorstka.
Tak, to było. Szczerze spałem ledwo. Ciągle podrzucałem i odwracając się, myśląc o tym, jak w ogóle tu dotarliśmy.
Przepraszam. To też mnie prześladuje. Chcę, żebyś wiedziała, rozmawiałem dziś rano z moją siostrą. Miałem powiedzieć jej, jak bolesna jest dla ciebie cała ta dyskusja prenupu.
Jak ona zareagowała?
Ona jest uparta. Nadal nalega, abyśmy potrzebowali czegoś na piśmie. Ale spójrz, powiedziałem jej prosto, że jeśli zrobimy prenup, nie będzie to jednostronne. Powiedziałem, że chcesz dodać własne warunki.
Czy przewróciła na to oczami?
Prawdopodobnie. To było przesadzone. Po prostu odpowiedziała czymś w stylu dobrze, o ile cię chroni. Szczerze mówiąc, nie chcę jej poruszać, ponieważ wiem, że to tylko denerwujesz. Ale zasługujesz na to, że próbuję się za tobą bronić.
Doceniam to. Ja robię. Ale jej postawa nie jest podstawowym problemem. Moim głównym zmartwieniem jest twoje własne stanowisko. Rozumiem, że czujesz się ciągnięty w różnych kierunkach. Twojej rodzinie, twoich zasobach, przyszłości twoich dzieci. Ale muszę się upewnić, że to robisz, ponieważ uważasz, że to prawda. Nie tylko dlatego, że twoja siostra cię naciska.
Pozwól mi być szczerze. Część mnie chce czegoś na piśmie. Nie dlatego, że myślę, że kiedykolwiek zrobiłbyś mi błąd, ale dlatego, że widziałem, jak niechlujne może być życie. Moje poprzednie małżeństwo nie zakończyło się rozwodem, zakończyło się tragedią. I jednak istniały komplikacje prawne z rachunkami szpitalnymi, ubezpieczeniem, majątkiem. To był chaos. Minutę prawnicy wpadają, wszystko staje się tak bezosobowe. Chyba staram się unikać tego martwego punktu.
To takie mylące. Mówisz, że mi ufasz, ale nadal chcesz papierkową robotę jako zabezpieczenie. Trudno nie brać tego osobiście.
Wiem. Chciałbym, żeby to się nie było. Nie chcę, żebyś myślał, że oczekuję od ciebie najgorszego. Jeśli już, oczekuję najgorszego od losu. To tak jakbym przygotowywał się do kulbaków życiowych. Ale twoje uczucia mają dla mnie znaczenie. Jeśli to zatruwa nasz związek, muszę wszystko przemyśleć.
Nie widzisz? Jest ogromna część mnie, która wydaje się, że moment podpisujemy te dokumenty, coś się zmienia.
Zasadniczo mówimy sobie, kochamy się, ale niewystarczająco, aby zrezygnować z siatki bezpieczeństwa prawnego. To jest bolesne.
Może możemy na to spojrzeć inaczej. Prenup może również określić, że dzielimy wszelkie przyszłe aktywa nabyte po ślubie. Może to określić, że będziesz miał słuszne roszczenie do niektórych rzeczy, na przykład jeśli kupimy nowy dom. I o twoim pomyśle. Klauzula, która cię chroni, jeśli kiedykolwiek cię zdradzę. Nie jestem temu przeciwny, jeśli daje ci to spokój.
Mówisz to teraz. Ale kiedy będzie na papierze, mogę sobie tylko wyobrazić napięcie. Co jeśli dziesięć lat później nie znasz żyć zgodnie z jakąś klauzulą kary?
W takim razie powinienem pamiętać, że zgodziłem się na to, ponieważ cię kocham i nie mam zamiaru cię zdradzić. Jeśli jestem wierny, jest to punkt sporny.
Łatwiej powiedzieć niż zrobić. Wiesz, jak ewoluują relacje. Emocje się zmieniają. Stajemy w obliczu stresu w średnim wieku, naszych dzieci, pracy. Ludzie czasami robią głupie, bolesne rzeczy, nawet gdy zaczynają od najlepszych intencji.
True. Ale jeśli oboje poważnie chcemy chronić się przed złamanym sercem, być może umieszczenie go na piśmie jest oznaką szacunku. Na przykład, obiecuję ci teraz, że nie wyjdę na ciebie ani nie oszukuję. A jeśli złamię tę obietnicę, napotykam prawdziwe konsekwencje.
Myślę, że to nowa perspektywa. To wciąż ponura rozmowa. Nigdy nie wyobrażałem sobie, że mój ślub jest przyćmiony przez rozmowę o finansach i potencjalnych zdradach.
Nie zrobiłem też tej różowej wizji, że łączymy nasze rodziny podróżując, ciesząc się życiem. Ale prawdziwe życie jest nieuporządkowane. Chcę wierzyć, że poradzimy sobie z tym, nie pozwalając, by zniszczyć nasze szczęście.
A może próbujemy opracować coś, co oboje możemy znieść? Nie mówię, że jestem gotowy podpisać, ale może przedstawiamy nasze warunki. Mam wrażenie, że będzie to emocjonalne, ale przynajmniej rozmawiamy.
Oczywiście. Możemy zacząć od małych. Może lista punktów pocisku, czego chcę, czego chcesz i sprawdź, czy jest środkowy grunt.
W porządku, zróbmy to. Napiszę do ciebie kilka myśli, napiszesz do mnie swoje. Skompilujemy je. Ale proszę zrozumieć, jeśli w dowolnym momencie stanie się to zbyt toksyczne, mogę po prostu odmówić.
Słyszę cię. Zrobię co w mojej mocy, aby wszystko było sprawiedliwe.
W porządku. Po pierwsze, nie czuję się komfortowo z kocowym oświadczeniem, w którym nie mam roszczeń w żadnej części twojego majątku. Jeśli jesteśmy małżeństwem, jesteśmy partnerami. Nie planuję ukraść dziedzictwa twoich dzieci, ale uważam, że powinienem mieć trochę bezpieczeństwa na wypadek, gdyby coś ci się stało. Lub dla mnie.
Zgodził się. Może mówimy wszystko, co miałem, zanim nasze małżeństwo pozostaje wyłącznie moje, a wszystko, co miałeś, pozostaje wyłącznie twoje. Ale wszystko, co nabywamy razem, jakby zainwestujemy w nieruchomość lub otwieramy wspólne konto, powinno należeć do nas obu.
To brzmi bardziej sprawiedliwie niż nic nie rozumiesz.
Chcę się upewnić, że zadźwięzimy się scenariusz, w którym zdecydujesz, że to małżeństwo nie działa i zostawiasz mnie wysoko i suchym. Nie spodziewam się tego, ale naciskałeś na prenup, aby się chronić. Ja też potrzebuję go, aby mnie chronić.
Rozumiem. Jak chciałbyś to wyglądać?
Może jeśli złożysz wniosek o rozwód bez istotnego powodu, na przykład jeśli tylko zdecydujesz, że się nudzisz lub spotkałeś kogoś innego, to jest dla mnie pakiet odszkodowań. Coś, co uznaje lata, które zainwestowałem w nasze małżeństwo.
To brzmi uczciwe. Poświęcisz swój czas, łącząc swoje życie z moim. Jeśli porzucę to z samolubnych powodów, zasługujesz na odszkodowanie. Mogę to zaakceptować.
Dobrze. Z drugiej strony, jeśli odejdę z niebieskiego lub oszukuję cię, nie mogę spodziewać się grosze z twojej posiadłości. Idzie w obie strony.
Dokładnie. Zrównoważone podejście.
Kolejna rzecz. Emocjonalna liczba mojej przeszłości. Zostałem wyczerpany psychicznie i finansowo, kiedy mój były przeciągnął mnie przez błoto. Nigdy nie chcę tego powtarzać. Może więc dodamy klauzulę informującą, że najpierw zobowiązujemy się do mediacji, aby zmniejszyć bitwy prawne?
To właściwie świetny pomysł. Wiele par tego robi. Określa, że wszelkie spory dotyczą mediacji przed walką sądową. Oszczędza pieniądze, stres i oszczędza obiema stronom więcej bólu.
To nie jest niezawodne, ale pokazuje, że oboje jesteśmy gotowi działać odpowiedzialnie, nawet jeśli stanie się najgorsze. Nadal walczę z koncepcją, że nawet planujemy najgorsze. Ale jeśli jest to konieczne, to chcę, aby było tak uczciwe i humanitarne, jak to możliwe.
Uwierz mi, nienawidzę tego. Chciałbym, żeby nie było to konieczne. Ale staram się też być pragmatyczny. Życie rzuciło nas oboje. Może jasność jest lepsza niż myślenie życzeniowe.
Zobaczymy. Nie mogę obiecać, że poczuję się dobrze z podpisaniem, ale jeśli stworzymy porozumienie, które szanuje nas oboje, mogę być chętny.
Dziękuję, Rachel. Wydaje mi się, że przynajmniej przechodzimy od gniewu do negocjacji, co jest krokiem naprzód.
Nie zrozum źle. Nadal boli. Nie mam magicznie w porządku, ale pokazujesz, że chcesz mnie usłyszeć, a to się coś liczy.
Będę to udowodnić. Nie chcę cię stracić.
Cóż, lepiej rób więcej niż porozmawiaj, jeśli chcesz mnie przekonać. Działania mówią głośniej niż słowa.
Wiem. Planuję zadzwonić do mojego adwokata, aby uzyskać kilka wskazówek, jak to wszystko się zorganizować. Mogę podzielić się z tobą informacjami i możemy zacząć pływać. Tylko ty i ja. Następnie, jeśli potrzebujemy formalnego prawnika, robimy to ostatnio.
W porządku. Zachowajmy kontrolę w naszych rękach, a nie prawnika. Nie chcę, aby nieznajomy powiedział nam, jak powinno być zorganizowane nasze małżeństwo.
Zgodził się.
Zobaczmy. Może jutro możemy usiąść osobiście, zjeść obiad u twojego miejsca i przejść przez kulę. W ten sposób jesteśmy spokojni i możemy myśleć bez zakłóceń z zewnątrz.
Dobra, ale bądź gotowy. Prawdopodobnie będę płakać lub się denerwować. Cały ten temat po prostu uderza mnie w wrażliwym miejscu.
Wypuść to, jeśli potrzebujesz. Zrobię co w mojej mocy, aby cię pocieszyć, nawet jeśli jestem częściowo przyczyną.
Mam tylko nadzieję, że to nas nie złamie. Ponieważ za każdym razem, gdy wyobrażam sobie nasz dzień ślubu, wyobrażam sobie radość, a nie tracąc urazę nad umową.
Czuję to samo. Obiecajmy sobie nawzajem, będziemy pamiętać o miłości. Prenup to tylko kawałek papieru. Nasza więź jest większa.
Chcę w to uwierzyć. Chyba zobaczymy, prawda?
Będziemy. Na razie spróbujmy uratować resztę dzisiaj. Może uda nam się napisać do siebie możliwe terminy, aby obniżyć nasze myśli.
Jasne. Zrobię notatki na temat tego, co chciałbym zobaczyć. Robisz to samo. Porównamy jutro.
Brzmi dobrze. I Rachel?
Tak?
Dziękuję, że dałeś mi szansę pokazania ci, że nie wybieram nad tobą mojej rodziny. Po prostu staram się żonglować ich obawami w rzeczywistości, że kocham cię bardziej niż cokolwiek innego.
Pamiętaj tylko, moje zaufanie nie przychodzi łatwo, szczególnie po tym, jak przeszedłem. Jeśli zgadzam się nawet o tym mówić, to dlatego, że cię kocham. Więc nie zawiedź mnie, dobrze?
Nie będę, obiecuję.
Zróbmy to. Napiszę do ciebie później z kilkoma punktami.
W porządku. Rozmowa wkrótce.
Porozmawiaj wkrótce.
Hej, Rachel, dostałem twoje punkty, przeczytaj je uważnie. Naprawdę pomyślałeś o tym głęboko, prawda?
Musiałem. Cała sprawa ma mnie na krawędzi. Chciałem się upewnić, że moje uczucia i moje obawy są wyraźnie nakreślone, abyś mógł zobaczyć, co jest dla mnie ważne.
Doceniam szczegóły. W odpowiedzi zacząłem opracowywać własną listę. Wydaje mi się, że możemy je połączyć, aby stworzyć szorstkie ramy dla tego prenupu, o którym rozmawialiśmy. Czy jesteś gotowy, aby przejść przez to, czy potrzebujesz więcej czasu?
Równie dobrze możemy. To wisi nad moją głową przez cały dzień. Im szybciej się tym zajmujemy, tym lepiej. Ale ostrzegam cię. Mam też wiele pytań dotyczących twoich punktów.
To sprawiedliwe. Zróbmy to krok po kroku. A może zaczynamy od aspektu nieruchomości, w szczególności co posiadałem, zanim się spotkaliśmy.
Racja. Powiedziałem w moich notatkach, że nie potrzebuję żadnych roszczeń do domu, który odziedziczyłeś po swojej zmarłej żonie. Lub twój udział biznesowy. To było całe twoje, zanim wszedłem na zdjęcie. Chcę tylko mieć pewność, że jeśli zaktualizujemy dom lub zainwestujemy czas i remont energii, inwestycja ta jest rozpoznawana.
Tak, dokładnie. Jeśli przebudujemy salon, dodamy basen lub naprawimy dach, powinniśmy zauważyć odsetek twojego wkładu finansowego. Jeśli zapłacisz za część tej aktualizacji, zasługujesz na udział o jego zwiększonej wartości. Nie przeszkadza mi to.
Dobrze.
Nie chcę poczuć się, jakbym zatapił pieniądze lub pocić się kapitałem w dom, który nigdy tak naprawdę nie wydaje się, że jest to częściowo mój. Mimo że szanuję, że jest to przede wszystkim twoja własność, powinniśmy wyjaśnić, w jaki sposób zostaną obsługiwane ulepszenia.
Zgodził się. Widziałem też twój punkt widzenia na temat twoich własnych inwestycji. Twój biznes projektowy i oszczędności, które zbudowałeś, te pozostają twoje, bez zadawania pytań.
Racja. Nie widzę, jak byłoby sprawiedliwe, aby ktokolwiek powiedział mi, że muszę rozwidlić część mojego biznesu, jeśli nasze małżeństwo osiągnie trudną łatkę. To moje środki utrzymania.
Obiecuję, że nie próbuję wpaść w twoją firmę projektową. Podziwiam twoją niezależność. Właściwie uwielbiam to, że masz własne przedsięwzięcie.
Dziękuję. Teraz o wspólnych aktywach. Powiedzmy, że zdecydujemy się razem kupić mieszkanie wakacyjne lub nowy samochód. Chcę, aby te rzeczy zostały podzielone pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Jeśli coś pójdzie nie tak, a może w innym układzie. Jeśli jedna osoba płaci więcej niż druga.
Racja. Jeśli przyczyniam się do sześćdziesięciu procent finansowo, a ty wnosisz czterdzieści procent, powinniśmy zauważyć ten wskaźnik. Ale możemy również uprościć i wykonać podejście pięćdziesiąt do pięćdziesięciu, jeśli wydaje się to bardziej zrównoważone.
Pomysł na stosunku jest w porządku, o ile nie zgubimy się w niklach i dziesięciocentówkach. Ostatnią rzeczą, jakiej chcę, jest związek, w którym nieustannie śledzimy, kto zapłacił za co. To przepis na urazę.
Dokładnie. Możemy rozmawiać w szerokich pociągnięciach. Na przykład, jeśli oboje włożymy pieniądze w zaliczkę, po prostu prowadzimy rejestr, ile każdego wniesie, więc później nie ma zamieszania.
W porządku. Jestem dobry z tym podejściem. Przejdźmy teraz do lepkiej części. Klauzul osobistych.
Masz na myśli te o zdradzie, oszukiwaniu lub porzuceniu?
Tak to. Powiedziałeś, że jesteś na to otwarty, ale jak daleko chcesz się posunąć?
Jestem gotów wprowadzić klauzulę, że jeśli jestem niewierny, fizycznie lub emocjonalnie, i łamię śluby, otrzymasz dodatkową rekompensatę finansową. Oczywiście musielibyśmy zdefiniować, jak wygląda oszustwo w kategoriach prawnych, prawda?
To trudne. W dzisiejszych czasach ludzie oszukują inaczej. Przez wysyłanie S M S, U F, przesyłania przesyłania starych płomieni w mediach społecznościowych lub coś bardziej wyraźnego. Nie chcę iść pełny Orwellian, codziennie sprawdzając telefon. Ale jeśli nastąpi poważne naruszenie, chciałbym ochronę.
Moglibyśmy to sformułować, aby obejmował celową niewierność lub związek pozamałżeński. Nie musimy definiować każdego hipotetycznego scenariusza, tylko szerokie poczucie poważnej zdrady.
To ma sens. A dla mnie, gdybym miał cię oszukiwać lub nagle odejść, straciłbym jakieś prawo do ubiegania się o odszkodowanie poza tym, co początkowo przyniosłem do małżeństwa, prawda?
Tak myślałem. Uczciwość odkupu. Jeśli mnie zdradzisz, nie skorzystasz z moich aktywów.
Dobra. Następnie powinniśmy dowiedzieć się, czy istnieje różnica między rozwodem bez winy, gdzie oboje decydujemy, że rozstaliśmy się i chcemy rozstać się spokojnie, a sytuacją, w której jedna osoba jest winna. Ponieważ jeśli jest to naprawdę wzajemne, być może żadna ze stron nie powinna zostać ukarana.
Zgodził się. W wzajemnym podziale każdy z nas odchodzi z naszą oddzielną własnością i uczciwie dzieliliśmy wspólne aktywa. Ale jeśli jedna osoba jest wyraźnie winna, wtedy klauzula odszkodowań może się rozpocząć.
To brzmi logicznie na papierze, ale relacje mogą być nieuporządkowane. Emocje będą działać wysoko, zwłaszcza jeśli kiedykolwiek dojdziemy do tego punktu. Trudno jest być w stu procentach obiektywem, kto jest winny.
Bardzo prawdziwe. Właśnie tam może pomóc twój pomysł na mediację. Przyprowadzamy neutralną stronę trzecią, aby pomóc nam zdecydować, czy jest to sytuacja bez winy, czy też istnieje faktyczne wykroczenia.
Racja. To może być nadal bolesne i skomplikowane, ale przynajmniej nie będziemy wrzucać na siebie pozwów od samego początku.
Dokładnie. Mamy więc dystrybucję właściwości, klauzulę oszustwa, klauzulę mediacyjną oraz klauzulę rozwodową wzajemną versus opartą na usterkach. Coś jeszcze wielkiego, którego potrzebujemy?
Jedną wielką rzeczą jest dla mnie wsparcie małżonka. Na przykład, jeśli wyjdziemy ślub i dzieje się coś, co zmusza mnie do ograniczenia pracy, aby opiekować się tobą lub twoją rodziną. Czy nie należy tego rozpoznać?
Oczywiście. Jeśli poświęcasz czas na zarządzanie moim gospodarstwem domowym lub pomoc z moimi dziećmi lub coś w tym rodzaju, tracisz dochody, które możesz zarobić dzięki swojej działalności projektowej. Więc tak, powinniśmy to uwzględnić.
Racja. Nie planuję rzucić mojego biznesu, ale życie może być nieprzewidywalne. Moja córka jest dorosła, więc jestem w większości wolny, ale jeśli twoje dzieci potrzebowały mnie w jakimś krytycznym momencie, byłbym tam, aby pomóc.
I doceniam to bardziej niż wiesz. Określmy, że jeśli poświęcisz swoje profesjonalne możliwości dla naszej rodziny, masz prawo do jakiejś formy wsparcia, jeśli się podzielimy, ponieważ to tylko sprawiedliwe.
Zgodził się. Jak to określamy ilościowo? Pewny odsetek waszego dochodu, jeśli się rozwiniemy? Pewna ryczałt?
Może możemy powiązać to z tym, jak długo skończyłeś bez pracy lub w niepełnym wymiarze godzin na potrzeby naszej rodziny. Na przykład, jeśli musiałeś skrócić godziny o pięćdziesiąt procent przez dwa lata, obliczamy przybliżone utracone zarobki. Wtedy liczba ta staje się częścią osady, jeśli zerwamy.
To dość szczegółowe, ale może być mądre. W przeciwnym razie jest to zbyt niejasne. Widziałem niezliczone kobiety i mężczyźni w ruinie finansowej po poświęceniu czasu kariery dla małżonka, tylko po to, by nic nie pozostawić.
W porządku, odesłałem swoje edycje. Większość z nich jest niewielka, po prostu wyjaśnia odsetki tu i tam. Zobaczysz je podkreślone na żółto w dokumencie.